Gdzie ja jestem? Chwila, poszedłem spać i... Czy ja spałem? Jest już noc. Um, coś mało pamiętam, tutaj jest skrzynia. O! O, może się przyda. Mm. Okej. Okay. O nie, o nie, tutaj coś się stało. Nie. Powinienem stąd uciec. Halo, jest tu kto? Nie ma. Au! Okej, no. Mm. Jest tu kto? Coś się tutaj stało. Halo! Halo! Nie ma tutaj nikogo. Au. Jak stąd wyjść? Musi być gdzieś wyjście. Hmm. Gdzie jest wyjście? A może tutaj jest wyjście? Tu nie ma wyjścia. Okej. Ech, dobra. Czyli jak mam stąd wyjść? Takie jedno pytanie. O, tutaj jest. Uwaga, skaczę! Au! Au, au, au. Mam plan. Nie, źle to dałem. O. Tu, tu, tu. Jest, działa. Ok. Działa. To teraz tylko wyjście. Muszę stąd wyjść, ale gdzie jest to wyjście? Muszę skoczyć. Będzie bolało. A, au! Au, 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 au. Au, au, au. Okej. Powinienem gdzieś pójść. Hmm, ja mało pamiętam. Chwila, muszę do mojego hmm, domu. Czekaj, tutaj jest ten sklep. Tutaj nie, tutaj nie ma nikogo. Tutaj są sklepy. Tak, tutaj są sklepy. Hmm, a tutaj co to? O. O. Tutaj. Hmm. Okej. Teraz powinienem znaleźć... Tak w ogóle to gdzie ja jestem? Nie pamiętam tego miejsca. Nie. Nie pamiętam. Gdzie ja jestem? Em, halo. Muszę kogoś znaleźć, to szybko. Okej, muszę znaleźć wyjście. Muszę kogoś znaleźć. A! E, o, o. To jest lawa. Ktoś tam może potrzebować pomocy. Ja tam pójdę, bo jestem bohaterem. Uratuję tam. Ktoś tam jest? Halo? Jest tam kto? Nikogo nie ma.
Nie, nie wydaje mi się, żeby ktoś tam był. Ja wolę tam nie wchodzić. Może lepiej... Co tutaj... Może tutaj lepiej wejdę. Hmm. Tutaj chyba nic nie ma. A może... Coś mi się wydaje, że tutaj jest... O my God. Tutaj ktoś na pewno jest. Muszę tam iść.